Couldn't survive on the battlefield. Now I'm starting to hear a beautiful nightmare. Was it worth it?
Ja wszystkim, z tej strony Baresus, a dzisiaj kolejny odcinek z World of Warcraft. Właśnie teraz się dueluję z Rogalem. Jak sami widzicie, dostałem sapa. Troszeczkę lagów mam, nie wiem czemu. Ale to potem minie. Za dużo graczy tu jest, kurwa. Ops, ops, ops. Typo mnie już bije. Jak widzicie, kurwa. To jest burst jebanego Rogala. No, ho, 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 stary. Czy jest sens się bić teraz? Chuj, powiem wam, że tak. Rektstorm, Rektstorm, kurwa. Rektstorm. Chuje, bum, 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 bum. Pyk, kurwa, gdzie ty jesteś? Ej, no. Gdzie ty znikłeś, kurwa? Kolego mój drogi. Co za pizda będzie się dobra. Z go przewygrałem. I spierdalam na Battleground. Bez sensu tak czekać. O Jezusie, kurwa mać, znowu to B, G, E. Nienawidzę. Ja kocham tylko Eye of the Storm. O, może mi się uda zbugować, kurwa? Fuck. Jednak nie. Co to są za fule, ja jebie. Wszyscy kurwa na full, nie? Ale to fajnie strój, ja jebie. Windwalker Monk. Chujowo, że ten hełm jest za ruble, za ruskie hajsy, a nie za polskie. Taki jeden minus. Także dzisiaj pogadanka, jak zacząłem PvP. No to pierwsze co, 5 lat temu, ogólnie gram 7,5. Grałem na World Talku, zacząłem, jeżeli ktoś nie wie, to Wrath of the Lich King. Wbija się do 80 poziomu. Fajny No, fajna część. No i moją pierwszą spec PvP klasą był Death Knight. I od niego się wszystko zaczęło. Na jednym serwerze miałem ponad 3000 rata solo, jak grałem. Wbijałem wszystko samemu. Shadowmourna tak samo miałem, tylko szkoda, że mi serwer usunęli. Taki mały minus, bo dalej bym na nim grał. Ale no, potem zagrałem na Pandarii. Pandaria była trochę dla mnie za trudna, to grałem na Kataklizmie i potem przeniosłem się znowu do Pandarii. Jak widzicie, znowu jest cały czas Pandaria i teraz tylko tutaj siedzę. Na World nie mam co, bo już zapomniałem, jak się gra na World. Największy minus. No i najfajniejsze jest to, że gram ponad długo, długo PvP, PvP, przepraszam, 6 lat, to jest naprawdę sporo. Szczególnie jak na mnie, że mało przy kompie siedzę. I gram jedną z najlepszych klas, to Warrior, wojownik, Human, ponieważ nie musi mieć trinketa, Medallion of Alliance albo of the Horde, bo daje to PvP Resilience, a mogę mieć za to dwa takie trinkety, jak tu widzicie, które mi się nawet same odpalają, znaczy jeden, ten biały, o, tego muszę używać co 2 minuty, nie co minutę, przepraszam. No i Woj teraz się zrobi spoko, bo dostał, jak widzicie, buffy zajebiste, których napierdala. Ja do dobrego boosta robię na typku. Tylko po prostu trzeba to ogarnąć, bo jak się nie ogarnę, to powiem lipa. Tak jest zawsze. Oj, kurwa, nie gadaj, że go nie zabiję. No, jak widzicie. O jest. A, 854 KHP, no to wiecie. Full PD, full ja nie wiem jak, bo ja mam full Grievous. To też chujowo. <clears throat> Co mam tu jeszcze powiedzieć? PvE, co do PvE to niezbyt lubię, bo stoisz i napierdalasz klawiaturę bez tylko to. A na PvP jest zwała, zależy, jakie masz BG. Najfajniej mi się gra szamanem pod L na Eye of the Storm. Jak się wchodzi na sam środeczek i się Thunderstorma używa, to jest kurwa beka w chuj. Wtedy to można się naprawdę pobawić. Ale wojen tak samo, jeżeli na przykład na Draenorze masz taki fajny skill, który odpierdala typków, no to to w ogóle zwała jest. Szczególnie jak oni spadają albo coś, albo jak się typek wkurwia na ciebie, chce cię zreportować za byle co.
Ja nieraz tak miałem, że mi zbanowali konto gdzieś ze Shadowmurem na Wartoku, że wyjebałem kurwa wojem po 5 do 10 kapel i starłem kurwa za nic, jak miałem po prostu full feeda dobrze zrobionego. Też mnie takie pizdy denerwują, nie? Ale jakoś ujdzie. Co jeszcze mam tu powiedzieć? Healem gram, ale mało. Ogarniać najbardziej to ogarniam Priesta, Palka, Szamana, Druida już tak chujowo, bo nie mogę wyczuć, kiedy na mnie na przykład Polymorph leci z Mage'a, albo na przykład właśnie no Fear czy coś w tym stylu. Wtedy ciężko mi jest, ale tak to napierdalać to napierdalam. Czy jeżeli mam dzień, jak teraz dnia nie mam, to po prostu chciałem rzucić odcinek, żebyście byli na bieżąco. A jeżeli mam dzień, to po prostu nikt mnie rozpierdolić nie może. Nawet czasami mi się uda z 1v6 rozpierdolić, ale to już potrzebuję dnia naprawdę takiego. O, jest do mnie deep freeze. No i to tyle, no. Lubię ogólnie grać na wymaksowanych typków, bo wiem, że mam kogoś na swoim poziomie. Co zajebać czasami zajebiam, bo wiecie jak to jest, kurwa, jak to się gra na fullach, nie? Ale tak to normalnie, kurwa, idzie. Wszystko ładnie. Jeszcze zamierzam sobie kupić procesor lepszy, żeby mógł z kamerką nagrywać i w lepszej rozdzielczości, żeby nie było tych lagów. No i wtedy będzie jeszcze lepiej. <laughs> A nie, taki chujowy, muszę mieć wszystko na low, tylko sobie efekty wziąłem na bardzo wysokie, bo fajnie wyglądają. Jezu, znowu mam deep freeze, co to ma być, kurwa? No widzicie, full pre-deploy, kurwa, no to co? Typo dostanie parę strzałów, no i pada, kurwa, tylko że zależy od pierdolonego, kurwa, skilla. Ja go mam, tylko dzisiaj go nie mam, kurwa, bo większość teraz gram w League of Legends z kolegami, nagrywamy tam i takiego skilla to aż nie mam. Właśnie to jest taki błąd, że więcej czasu spędzam teraz na LoLu niż na WoWie. No i po prostu ciężej mi się gra, jak sami widzicie. Nawet nie robię dobrego bursta na typku, kurwa, tylko po prostu jakieś gówno. Nawet kurwa ciężko mi się dogania typów, ja pierdolę. Ale jakoś ujdzie. Jak się ma na przykład engineering, jak ja mam kurwa na maksa, to chuj potem typ popada. No i chuj, 3,5. <laughs> A teraz pokażę wam Rektstorma.
To calm me down, a little loving like Valium. I need somebody to knock me out. I need some loving like ooh. I don't know what I'm running from, but when the sun comes up, it won't be wrong. I need some loving like Valium. I need some loving like.